Działa? Działa. No bo pod światło chyba siedzimy. I tu nic nie zrobimy. Dzień dobry, witam na otwarciu ofert w przetargu na kompleksowe ubezpieczenie majątkowe wraz z odpowiedzialnością cywilną na okres dwunastu miesięcy. Zamawiający przeznaczył <clears throat> na realizację tego zamówienia sto osiem tysięcy złotych. W terminie wpłynęła jedna oferta, przystąpimy do jej otwarcia. Oferta numer jeden złożona przez Compensa Towarzystwo Ubezpieczenia S A Vienna Insurance Group. I cena oferty brutto jest sto dwadzieścia trzy tysiące dwieście szesnaście złotych. Cena oferty sto dwadzieścia trzy tysiące dwieście szesnaście złotych. Tak nie nie No to dziękujemy za uwagę. Czyli mało.